Dzień dobry. Mamy już wyniki konkursu Ja a Polska, który nadal cieszy się ogromną popularnością. Przyszło prawie dwieście prac. Do drugiego etapu przeszło pięćdziesiąt jeden, do trzeciego dwadzieścia pięć. Teraz mam już wyniki najlepszych prac. Zanim je przeczytam, dwa słowa komentarza. Każdy z nas y, czytał pracę gdzie indziej. W tym roku jury składało się z czterech osób. Ja większość pracy wykonałam na Ukrainie w czasie tygodniowego pobytu. I było to dla mnie szalenie wzruszające, kiedy zdarzało się, że będąc w Łucku, czytałam pracę uczniów łódzkiego gimnazjum. Miło mi było również czytać pracę z Sydney, z Chicago, z Toronto, z miejsc, gdzie byliśmy niedawno, gdzie spotykaliśmy się z Polonią bądź z nauczycielami, którzy uczą ludzi. Prace były ze wszystkich kontynentów. Wybór jak zawsze był bardzo trudny. My zawsze stawiamy na pomysłowość pracy, ale też na jej autentyczność, na własne przeżycia, własne skojarzenia. To, co jest w Wikipedii, znamy wszyscy. Wymienianie wszystkich zasług wspaniałych noblistów jest na pewno istotne, ale w tych pracach liczy się wasze ja. To ma być twój pomysł na temat Ja a Polska. Zacznę od trzeciego miejsca. Na trzecim miejscu znalazła się praca pod ładnym tytułem Droga jest celem, gdzie pan opisuje swoje perypetie z polskim, z samochodem i z tym, jak czasem problemy mogą zamienić się w coś pozytywnego. Ekstra kurs języka polskiego. Drugie miejsce zajęła urocza, króciutka praca o historii kupowania kawy. Warto, żebyście ją przeczytali. Na pierwszym miejscu znalazła się saga rodzinna. Historia zaczyna się dawno temu i dochodzi do współczesności, gdzie osoba pisząca pracę nagle rozumie, że może zdarzyć się tak, że jej rodzice w starszym wieku zapomną nauczonego, wyuczonego języka, zapomną, jak mówić po angielsku, będą mówili tylko językiem swojego dzieciństwa, po polsku, i ona wtedy nie zrozumie ani słowa. Tę pracę uznaliśmy za najlepszą. Wszystkim gratuluję. Czekamy za rok na wasze prace, na nowe, świeże pomysły i serdecznie pozdrawiam.